Siema, tu Minerek. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić drzwi z lawy. Pierwsze trzeba zrobić taką obudowę. O, 2, 3, 4, 5, 3 tutaj. O tak. I tak, może też inaczej, ja lubię tak robić. Możecie też popróbować sami inaczej zrobić. I teraz ciach, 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 lawa. Tu, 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 tu. I ona się będzie rozlewała, ale możemy zrobić tak, tak. Na przykład jeszcze tutaj damy. Teraz tu i tu, i tu, i tu. Teraz to zniszczymy. I jest takie. I z drugiej strony tak samo. Ciach, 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 ciach. Tu. Kurde, rozlało mi się za bardzo. No dobra, zostawmy to. Tutaj mamy już gotowe takie. I teraz z jednej strony, na przykład jak tędy będziemy wchodzić, to tutaj potrzebujemy tory i wagonik. Wagonik. Gdzie jest wagonik? Wagonik, o jest. I teraz zrobimy sobie takie coś sobie zrobimy. Tutaj tory sobie damy. O, nie wiem, bo się rozsunęły coś. Może teraz? Nie, rozsunęły się za bardzo. O teraz. O i właśnie przeszłem przez lawę. A może zrobimy inaczej, że tylko tutaj. O, i teraz będzie łatwiej. Podchodzę sobie i o, i jestem w lawie. No to subskrybujcie, łapki w górę, tak jak ja. I narka.